Fizyka medyczna jest specjalnością realizowaną na Wydziale Fizyki Uniwersytetu Warszawskiego w ramach kierunku zastosowania fizyki w biologii i medycynie. Są to studia dwustopniowe. Stopień pierwszy, czyli studia licencjackie, są dedykowane zagadnieniom dozymetrycznym i obrazowaniu medycznemu. Studia drugiego stopnia są studiami magisterskimi, na których uczymy studentów, w jaki sposób promieniowanie jonizujące oddziałuje z systemami biologicznymi, takimi jak komórka. Robimy to zarówno doświadczalnie, wykonując eksperymenty w laboratorium radiobiologicznym, jak i teoretycznie z wykorzystaniem symulacji komputerowych w oparciu o metody Monte Carlo. Specjalność fizyka medyczna jest budowana na projektach naukowych. Te projekty realizujemy zarówno w Zakładzie Fizyki Biomedycznej na Wydziale Fizyki Uniwersytetu Warszawskiego, jak i we współpracy z ośrodkami zagranicznymi oraz krajowymi.
Fizyka medyczna jest kierunkiem interdyscyplinarnym, a więc oprócz przedmiotów fizycznych w programie znajdziemy również przedmioty z zakresu biologii, takie jak biologia komórki czy fizjologia, przedmioty z zakresu chemii, na przykład chemia radiofarmaceutyków, oraz przedmioty bardziej medyczne.
Na zajęciach wykorzystujemy oprogramowanie Planck, które pozwala na przygotowanie indywidualnego planu leczenia pacjenta w oparciu o obrazy jego tomografii komputerowej. Promieniowanie ma na celu zniszczyć komórki nowotworowe i ostatecznie doprowadzić do wyleczenia pacjenta.
Do radioterapii potrzebna jest dobra detekcja promieniowania jonizującego. Niestety nie jesteśmy go w stanie zobaczyć gołym okiem. Musimy użyć odpowiednich detektorów, aby je zmierzyć. Tutaj promieniowanie, przechodząc przez ośrodki o różnej gęstości, różnie zaczernia nasz film. Podobnie jak w przypadku wykonywania zdjęcia rentgenowskiego.
Jednym z uszkodzeń powodowanym przez promieniowanie jonizujące jest podwójnoniciowe pęknięcie D N A. Takie pęknięcia są naprawiane w komórkach dzięki naturalnie występującym mechanizmom i białkom. Miejsce naprawy nazywamy ogniskiem naprawczym. Takie ogniska możemy obserwować pod mikroskopem fluorescencyjnym.
Bycie członkiem Koła Naukowego Fizyki Medycznej umożliwia dołączenie do prac badawczych prowadzonych w ramach naszej specjalizacji. Podczas studiowania fizyki medycznej nie sposób się nudzić, zaś po jej ukończeniu jesteśmy gotowi, aby zacząć pracę.
Nasi absolwenci kontynuują często naukę na studiach doktoranckich. Część z nich pracuje w instytutach badawczych albo w laboratoriach, w szpitalu onkologicznym albo w sektorze prywatnym. Jestem przekonany, że te studia o takim charakterze interdyscyplinarnym dają przygotowanie do tego, żeby znaleźć pracę nie tylko interesującą, ale też bardzo przydatną społecznie.